O, siemano wszystkim w czwartym odcinku sześciennego dziennika. Witają was Frixon kropka p l i...
Owocowy. Serio to FrixonStudio.
No właśnie.
No ale dobra.
No i tam wylane. Ej, ty patrz, jak mi się te parki zmieniły teraz. Ten wygląd, no, brzydkie.
No, głupie są.
Dobra, ej, to zwijamy i lecimy dalej, nie?
E, tak.
Tylko dirta zbieraj.
Tak, tylko e, nasi drodzy widzowie właśnie widzą pełno bugów, e, tak, czarne cząsteczki odskakują, wszystko jest takie totalnie skichane, bo mamy, że tak powiem, testową wersję tej modyfikacji Optifine i jak już widzicie, jesteśmy na update'cie niestety jeden osiem.
Nasz Pinokio niestety też stał się nygasem, the nygest.
No.
A.
Ciemny się <laughs> zrobił. Dobra, nieważne. Ej, a pamiętaj o Azorze, bo on tu stoi.
A, no, Azor jeden. Ej, tylko mogliby dodać, że na przykład przycisk się na sprint się zmienia, nie? Że to jakoś...
No. Dobra, zwijaj Azora, idziemy przed siebie. Czekaj.
Dobra. Dwa razy by to było, nie?
Tu jest wschód.
Wow, wow, wow.
Czekaj. To jest wschód, dobra, idziemy na wschód.
E, czy tam pustynia przypadkiem nie jest?
Nie wiem, idziemy na wschód.
Dobra, idzie Azor. Kurde, nie...
Oj, wpadłem do wody.
Ej, przyzwyczajony jestem do tego, do... No, o... On idzie?
Ale masz laga. Tak.
No, właśnie też widzę.
Tak cię zwiesiło, dobra, idziemy.
No, przyzwyczajony byłem do free run moda.
Kripusie! Kripusie, chodź zacz Kripusie, paczka beka. Mamy miecz? Mamy miecz, czekaj.
No.
A jeszcze uprzed-, e, czekaj, czekaj.
Weź.
Uprzedzam, że e, u nas pająki i endermany na razie będą białe. To też jest bug, o którym już mówiłem, niestety. Znaczy no, jeden z bugów.
Ej, to nagle...
Czemu ci wybuchnie? Ej?
Nie wybuchnie, za głupie są.
Ta. No widzę. Ej, czekaj, siarkę pozbieramy może w ogóle.
No.
O kurde, twój pies się na mnie rzucił. A! Gryzie mnie. Gryzie mnie. Weź go zabierz ode mnie.
Czekaj.
Zabierz tego szatana.
Kurde. No. No co, ej, je... Taki debil na siedząco.
Ty, skacze. Jaki debil, ty. Jak żaba, patrz, jak żaba.
Jaki debil, jaki debil, jaki debil.
Dobra, chodź, idziemy. Najwyżej będę uciekać przed nim, chodź. Idziemy dalej przed siebie.
Dobra, nie wchodzimy tam, nie? Dobra.
Nie, idziemy przed siebie.
Mam nadzieję, że tam jakieś pustynie było. No kurde, free run mod był lepszy niż to gówno.
A, i teraz w ogóle możemy robić ten, dłuższe odcinki, bo chciałem przypomnieć, że już nie mam limitu do piętnastu minut. Tu, tu, ks.
O, ale, ale mi ścięło. Jak, jak chciałem sprinta dać, jak mi ścięło. Czekaj chwilę.
E, fajne miejsce. To ja sobie, że tak powiem, poeksploruję sobie, a ty tam spróbuj się odlagować.
O, w dupę. O.
Mi też trochę przycina ten jeden osiem, no ale trudno.
O. E, e. Nie, bo mi przez ten sprint głupi, bo ono jest zbugowany. Strasznie ścina wtedy.
Wszystko jest zbugowane, mi też przycina, przed chwilą miałem trzydzieści F P S-ów gdzieś.
Jak chcę skoczyć na sprincie, to mi gdzieś tak ścina jak cholera.
No, a i chyba mam fajne miejsce.
Hmm. A, zapomniałem, bo się świat jeszcze generuje, bo tutaj nie byliśmy.
A sobie kaktusy pozbieram i poczekam na ciebie. Nie, to miejsce nie jest fajne. Szukamy dalej. Żeby nie było tak nudno.
No czekaj. Jak mi ścina, nie wierzę.
Widzę sobie stoisz, obserwujesz mnie. Cwaniaku.
A u mnie ja idę dalej, ale tak...
No co ty?
Y, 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 tak ścina.
U mnie stoisz, u mnie stoisz w miejscu. Ale cóż. Węgiel. Ej, węgiel mam, ale beka.
Pięć godzin później. Naprawdę, masakra.
O, jeszcze lepiej.
<sighs>
Deszcz jest jak coś.
Ja i tak mam wyłączony.
A ja nie. Dziwnie to wygląda, jak tylko takie kropelki spadają na ziemię. Nie ma, nie ma włączonego deszczu.
O.
O, teraz czarny deszcz w ogóle mnie pada. Znowu te bugi. Jak się schylę, jak się schylisz w dół z tym Optifine'em?
O, no u mnie, u mnie dopiero ten, zaczęło się ściemniło.
Ej. Jak się schylisz w dół, co nie? Z tym deszczem, to on jest czarny.
O.
Znaczy taki ciemny. O, no. Ale dotknąłem mikrofonu.
Ej, ale to jest ta trawa jest tak śmiesznie zbugowana, nie? Że nagle jest taka jasna, a nagle jest taka ciemna.
No, widziałem.
O, słyszę już deszcz.
Dobra, chodź, idziemy. Dopiero?
Ale go nie widzę.
A to, to, ty jeszcze masz laga, tak?
O, ale nie, dobra. No, czy tak, co ja mam co chwilę lagi.
Dobra, to nieważne. Najwyżej sam będę grać.
Ja tam nie wiem, w którą stronę ty poszedłeś.
Prosto cały czas. Tamtą wielką skałę.
Ja jestem na jakiejś pustyni.
No to dobrze jesteś, czekaj. Jak pójdziesz cały czas prosto, będzie taka dziwna skała, która mi się epicko podoba i zobaczymy, zobaczymy z drugiej strony.
A, widzę cię. Ty czemu na pustyni pada?
Nie wiem.
Dobra, ej! Ja już nie będę skakał w tej grze, bo mnie się zwiesza jak nie wiem.
Aha, <laughs> okej. Dobra, ja idę sprawdzić, co jest za tą epicką górą. Pięć godzin później.
No, mi się jeszcze nie wygenerowała.
Ale naprawdę jest fajna. Znaczy w ogóle fajne tereny, ty.
No ale...
Co tu mamy? Moment, krowa na mnie skoczyła. Ej, dziwny jest ten czarny deszcz, jak ja go wyłączę, to jest naprawdę dziwne.
Jaki czarny deszcz? Ja mam normalny.
Ale jak się schylisz w dół i jak jest ciemno. Gdzie to było?
Nie, ja mam niebieski.
Eee, gdzie to jest? To może u mnie coś nie tak. Dobra, wyłączę to. Dobra, jest.
Kurde, przydało się wyłączyć ten deszcz, bo wkurzający, nie... A, węgiel widzę. Zabrać go?
Ja, w... Czy wiesz co, ja zbierałem coś, ale jak chcesz, to zbieraj. O, jakieś znowu bugi dziwne. Eee, za tą górą nic nie ma specjalnego. Jest tylko jedno fajne miejsce, które mi się naprawdę podoba. Znaczy, powiedzmy tak, w zimowym biomie, biomie, bo są świerki, ale nie ma śniegu. Bo śniegu chyba nie ma w tym update'cie w ogóle. Ty, ale fajne dość miejsce. Znaczy, taka fajna górka, taka sympatyczna. Creeper, yeah. A zresztą, nie chce mi się.
Deszcz wkurzający na maksa jest. Ja sobie ściszę te dźwięki.
Ty, coś tam się świeci, tam jest chyba lawa, czekaj, ej, ja chyba lawy mam.
Ja... Ty, w ogóle mówili, że mają zmienić, nie? Dźwięki, na przykład tam deszczu czy czegoś.
No. Ja mam nadzieję, że nas dźwięk nie zagłusza, właśnie jak zacząłeś mówić o dźwięku, to mi się o nim przypomniało.
Deszcz, deszcz jest hałaśliwy, jak nie wiem.
Ale nie, jest dobrze. Nie. Ja... Lawa. Znaczy nie, dźwięk, wiesz co, może na wszelki wypadek przyciszę.
Dobra, zebrałem to w ogóle. Brązowa owca. Wykastrować?
Jak chcesz, to kastruj. Szukam terenu jakiegoś, ale nic tu nie widzę. Dobra, wracam się z powrotem tam, gdzie byłem.
A, zapomniałem, ja już miejsca nie mam w inwentarzu.
Ja coś tam mam, mało, ale mam. Czekaj, jak na słońce? Nie widzę. Mam jakiegoś dziwnego buga z chmurami. Jakieś czarne niebo mi się robi, jak się patrzy do góry. Bez beki.
A, zapomniałem, że jeszcze z moim Azorem, on mi jeszcze tu spadnie, jak ja idę. Gdybym, gdybym miał jeszcze tego freerun moda, to bym cały czas chodził tak normalnie, a pies by został w domku.
Ej, czekaj, mam chyba... Czekaj. Mam chyba dobre miejsce.
O, przestał padać?
Nie? Pada cały czas, przynajmniej u mnie.
Aha, czyli laga miałem.
No ale czekaj, chyba mam dobre miejsce, moment. Tylko ścina mi strasznie.
Uuu.
Znaczy, no wiem.
Właśnie mi też.
Przy tobie to jest nic moje ściny, ale... Coś tak dzisiaj dziwnie... czterdzieści F P S gdzieś jest teraz, nie wiem dlaczego. Znaczy no przez ten deszcz, no.
Ty kurde, jak mi... Ja nie wierzę z tym życiem, nie? To jest...
O, to jest dziwne, nie wygenerowało mi się cokolwiek. Mm, Okej.
No, życie jest głupie, znaczy to jedzenie. To co, co mi daje...
Oj tam. Ej, zachodzi słońce. <laughs>
Widzę.
Czekaj, ja mam chyba dobre miejsce na osiedlenie się, tylko...
Tylko ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
To po pierwsze, a po drugie niezbyt mogę tam wejść.
Oh yeah! Dostałem skilla!
O, mob spawner, ale beka, ej, mob spawnera znalazłem.
Znaczy, ja, to weź tam pozabierać się da.
No nie mogę, bo nie, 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 nie wszedłem do niego, tylko mi się nie wygenerowało.
O, ty, mam fajne miejsce na osiedlenie się.
Ja też, ja też. Chyba widzisz to samo co ja. Może nie.
Taka góra i w dole taka woda jest na dole i coś tam.
No, jest góra i woda, no. Ja ci to...
Ale to jest otoczone górami u mnie.
A to nie.
Azor? No spadaj na dół pies, no. Zobaczymy, czy jak skoczysz, to przeżyjesz.
Ej, weź się może do mnie po prostu teleportuj.
Uwaga, lag roku będzie te...
Eee, dobra, jak ja mam stąd zejść?
Uwaga, naciskam shift, lag roku. O, słyszę. Słyszę coś. Coś słyszę.
O, zombie. Ja widzę zombiaka.
Widzę ciebie.
Ja widzę zombiaka, czekaj, jesteś syzem. Tam, tam, tam.
No.
Nic nie widzę, dawać pochodnie.
Szkoda, że się deszczu. Szkoda, ja...
Chodź robimy chatkę, chodź robimy tu chatkę szybko.
To weź to zrób.
Czekaj, ja mam dirta, o. Tu, tu, ks.
O Boże.
Uwaga, robię chatkę model numer jeden.
Czekaj.
Ej, ty masz łóżka? Masz łóżka?
Mam. Mam.
O, zombie na mnie idzie.
Czekaj, ja zrobię coś takiego, zaraz wbiję.
No dobra, to walcz zombie, no. Walcz, chodź. Critical chciałem zrobić, ale mi to nie wyszło.
Yy, pamiętaj, dziesięć sekund.
Tak, znamy jeszcze.
Cia, najlepszy sposób, jak się nie, jak nie można wbić na serwer. A czekaj dziesięć sekund i się wbije.
No, uwaga, czekaj się. A, już mi się wygenerowało. Tylko że ja ślepy jestem.
Troszkę mam mało tego dirta i mi chyba nie wystarczy. Nie wiem, będziemy oszczędzać, spróbuję.
Ja mam gdzieś z was tak... Nie, nie mogę, musi padać. No nie wierzę.
Że tak powiem, mały fail ten odcinek, ale kit.
Raz słyszę deszcz, raz nie słyszę i w ogóle nie mogę przewijać. Jo, żal mi z tym. Żal jeden osiem, to jest jedne wielkie ściny są.
Fajnie, ja jestem już w chatce jak coś. Tylko zapomniałem mojej pochodni.
E, fajnie, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Znaczy wiem, że się do ciebie teleportowałem, ale nic nie widzę.
O, widzę cię. Jesteś na skale, więc się nie ruszaj. Gdzie jest moja pochodnia? Tu jest moja pochodnia. Zbugowana, ale jest.
Ciekawe, jak to na filmie będzie wyglądać. <laughs> Sto, stoi jak jakiś debil.
Świetnie. Wiesz co? Jest problem, bo nawet nie mam łóżek. <laughs> Ty je masz.
No ja mam.
Dobra, ej, to może kończmy.
No, no dobra, można.
Dobra.
I tak jest ciemno.
No to kończymy. Jest ciemno, dobra.
No to siema.
Yy, do zobaczenia, cześć.
Ja się ruszyć nie mogę.
Dobra, to subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i wybaczcie nam tego małego faila, ale to mam, na...
<laughs> Paraliż, bo dostałem paraliż. Pies mnie ugryzł, ała.
ma, mam nadzieję, że to się nie powtórzy, a więc do zobaczenia, cześć.
O, ty, ruszał się, ale z jakimiś lagami. O, o.
Dobra, nieważne.
No, siema. Owce widzę. O, widzę cię.
<laughs> Dobra, nice, cześć.
No, siemka.